Hejka, tu Lenka, super, że jesteście! Zapraszam Was na kolejny filmik. Dzisiaj będę jesieniarą przez cały dzień. A odcinek ten powstaje przy współpracy z grą Mania Tukania. Jest to świetna gra dla każdego. Jesień kojarzy nam się albo z taką ponurą pogodą, albo z pięknym słoneczkiem i kolorowymi liśćmi. Skądś wzięło się to powiedzenie piękna złota jesień. Jeszcze raz. Złota polska jesień. I oczywiście ja preferuję tą opcję drugą. <laughs> A na ponurą pogodę i długie jesienne wieczory jesieniara proponuję Wam właśnie tą grę. Daje mnóstwo radości, tak jak już mówiłam, łatwo się nią gra i jest mega wciągająca. Albo nie, myślę, że... Upsi! Na szczęście te tukany są mega wytrzymałe, więc jeśli nam spadną, to nie mamy obawy, że coś się z nimi stanie. O nie, spróbuję jeszcze raz. Ale mega. Nie, dotknęłam sobie jeszcze raz, raz. Okej, za bardzo się wciągnęłam, jak widzicie. Można nawet grać samemu i przebijać jakieś swoje rekordy, więc to jest ogromny plus. Dobra, ja sobie zagram potem z rodzinką, wtedy będzie jeszcze większa zabawa. A kiedy jest piękne słońce, to co robi jesieniara? Zobaczcie sami. Słuchajcie, jako prawdziwa jesieniara musiałam oczywiście wybrać się na spacerek i jest przepięknie, w ogóle te liście i ten szelest liści. <laughs> To normalnie coś pięknego. Co jak co, ale zdjęcia z jesiennym klimatem to jest naprawdę coś pięknego. Teraz oczywiście, jak to jesieniara, lecę na jesienne zakupki z mamusią.
Dokładnie. <laughs> Zabieramy was.
Tak. Idealne.
O, może taki rudy ten.
Albo jeszcze na przykład takie. To są.
Też fajny.
Albo takie.
O, właśnie, ten.
O, no, to nie wiem, czy to nie.
O, włóczki różne takie.
Może te różne włóczki, jak myślisz, czy co?
Fajne też. No.
Musimy to wziąć.
Zobacz, Lenka. Jest na ścianę.
Bierzemy. Zobaczcie. O właśnie, ja ją widziałam.
Ona zobacz. Tak?
Tam.
No właśnie.
Ja chciałam wam ją pokazać. Zobaczcie, mega, no bierzemy.
Ładna, nie?
Dobra, jedną czy dwie?
To sobie może dobierz jakąś...
Zobaczcie. Jak luksusowo. Dobra.
To jeszcze weź sobie te.
O, noże. O, to jest w zapachu jabłka i cynamonu.
Tak, kojarzy się typowo z jesienią.
Zobaczcie, jeszcze jaki kubek znalazłam. Mega.
<laughs>
O, super. Jest, zobaczcie, taki płaszczyk, on jest przepiękny.
Chciałaś płaszczyk, żeby mieć coś takiego, no to fajny będzie.
Tak. Jest. Okej, coś tutaj kupiłam, ale co? To pokażę wam dopiero w domu. A teraz pora się ogrzać, więc zobaczcie. Zamówiłam sobie taką herbatkę i ona jest z anyżem, z goździkami, z imbirem chyba też, z pomarańczką i chyba cytrynką.
Tak. Takie jabłuszko chyba ma.
A chyba tak. I tutaj jeszcze jest gorąca czekolada z bitą śmietaną. Przepyszna. Oczywiście ja tego nie wypiję, co?
<laughs>
O, bardzo dobra też. Oczywiście tata mi pomoże na pewno pić tą gorącą czekoladę.
Tak naprawdę to tata chciał, nie? <laughs>
Mhm. A ja też chciałam. Zobaczcie, jeszcze doszły nam szarlotki. One tak pięknie wyglądają i na pewno będą tak samo pięknie smakować.
Pyszne, na ciepło. Z lodami.
Mhm.
O, pyszne.
Pychota. Bycie jesieniarą mega mi odpowiada.
<laughs> Dokładnie.
Okej, my już wróciliśmy do domu i teraz sobie gramy w Mania Tukania i Marcel pobił jakiś mega rekord, bo ułożył tych tukanów chyba z 7, tak?
Tak, a na
Tak, 7.
Więc super!
8.
7 jest.
7!
Raz.
Ekstra.
I tak jest mega sukces! Yeah!
A za niedługo pokażę wam stylówki, jakie kupiłam, takie jesienne. I potem będziecie razem ze mną.
7!
Brawo!
Ile?
I potem będziecie razem ze mną zdobić pokój właśnie w takich klimacikach jesiennych.
To jest... 7!
7.
Jest, no.
O, tak blisko było tego ósmego.
Ale 7!
No on układa...
Ale 7 ja nie umiem za bardzo ułożyć 6 chyba.
Jeju, no.
Raz, dwa,
Nie wolno tej wieży rękami dotykać. To jest... Uuu, Lenka, twój rekord? 5, 6.
Okej.
6. Czy będzie siódmy?
Będzie.
Marcel?
No dobra, no
Przez chwilę!
Przez sekundę było!
Był siódmy.
4, 5.
Można grać samemu, można z kimś, to jest...
Fajne.
Można grać na czas, nie na czas.
Naprawdę fajne.
Dowolność jest niesamowita.
No, Lenka, doszłaś do wprawy, widzisz? O.
Powyżej 6 to już jesteś kozak.
Też ich ułożyłem.
Masz blisko kubku.
Brawo. O, dotknąłeś
Dotknąłem
Ale Lenka
sam.
palcem.
super, a mogę spróbować też?
Ale ekstra.
Teraz my mieliśmy być.
Nie, nie.
A właśnie teraz my.
Teraz my, teraz my.
Dobra.
Nie możemy się dopchać w kolejce.
Okej, dawajcie.
Okej.
A bo ja na kubku.
Czekajcie. Tu jest ta szklanka, żeby się nie przewróciło po prostu. Bo kubki są za lekkie.
Ciekawe, co wygra, mamusia czy tata? Ja!
Jest piąty.
O, wiesz co?
Przepraszam. Aż kubek się kubek mi się przychylił.
No ale zobacz, tobie... Ale tobie spada i mi wtedy spada.
Patrz.
Dobra.
Trochę inaczej to robisz, ale to jest okej, może być.
7?
7!
O!
7!
Jest! Mamusia!
Dzięki, dzięki, Arce.
5!
Brawo!
A teraz gramy w opcję ptasie drzewo i tutaj musimy naprzemiennie układać po jednym tukanie. I jeśli na przykład ja ułożę tukana i potem rozwali się na przykład tam jeden tukan albo trzy tukany, to wszystkie te, które się rozwaliły, biorę ze sobą. A to polega na tym, żeby właśnie jak najszybciej pozbyć się wszystkich swoich tukanów, więc to tylko nam utrudnia, tak Marcelek?
Tak.
Dobra.
Okej, kto pierwszy?
To mogę zacząć?
To papier, kamień, nożyca.
Papier, kamień, nożyce!
Papier, kamień, nożyce.
Papier, kamień, nożyce!
Kamień, nożyce.
Ja pierwsza.
Lenka pierwsza. Okej, dobra.
O, ja się boję.
Możemy nazwać jak chcemy, tak?
Aż tak ty to robisz.
A.
<laughs> O.
Aha, dobra.
No.
Dam tutaj lepiej, ja się boję.
O.
O, ale się stabilnie w ogóle jakoś położyło.
Jezu, czekaj.
Kubek się...
O!
Ale jakie stabilne w ogóle jest wszystko. Kubek nie wytrzymuje.
Dobrze, żeby było ciężej.
Okej.
Może kubki są za lekkie.
O.
Chcę mieć...
Tak, tak.
A co to jest?
Bartek, nie skacz, nie skacz, widzisz, jak się rusza.
Ups.
Zbierasz, Marcel? Wszystkie masz tukany?
Ja mam jeszcze dwa.
Jeszcze dwa, to Lenka najbierze.
Wszystkie zbieram.
Zbierasz! Okej, no to Marcel zbiera, tak? No.
Nie tak szybko.
<laughs> Okej, teraz Lenka.
Aha, ale zwrot akcji.
Zwrot akcji nastąpił, Marcelowi upadło. I Marcel już padł się, wygrywa.
Okej. Tak, bardzo.
Tak!
Yeah!
Brawo!
Jak widzicie, mania tukania jest naprawdę świetna, jest bardzo wciągająca, no i mamy przy niej dużo frajdy.
Tak, Lenka, zobacz, ja tutaj ułożyłem ty jak tukania
Nie.
Tukania?
Mhm.
i my jak Mania.
O nie!
Brawo! Ale jaki fajny pomysł.
Super!
No.
Tak.
Okej, no to teraz idziemy szybko dekorować pokój mój. W sumie, no nie idziemy, no bo zostajemy tutaj, bo będziemy dekorować mój pokój, zagadam.
Ale zapraszasz do dekorowania.
Dobra, po prostu jeszcze raz zapraszam was wszystkich do dekorowania mojego pokoju.
Tak.
A teraz popsikam zapachem do pokoju. Piękny.
I got tons of
Witajcie w moim jesiennym pokoju. Naprawdę bycie jesieniarą mi mega odpowiada. I sobie taki fajny klimacik. Ja w ogóle bardzo lubię sobie też dekorować pokój na jakieś różne okazje, na przykład na Sylwester, na Boże Narodzenie i tak dalej. A teraz mam udekorowany pokój tak na <laughs> jesieniarsko. Mam nadzieję, że mój jesieniarski pokój Wam się podoba, bo mi bardzo. No i teraz pokażę Wam, co kupiłam. Okej, to jest pierwsza stylówka i ona jest taka mega jesienna, bardzo mi się właśnie podoba, ma świetne kolorki, no i tak się prezentuje. Jeśli chcecie zobaczyć, gdzie kupiłam te rzeczy, to wpadajcie na Instagrama. O, to kolejna stylówka, która też mi się mega, mega podoba. I tak jak już mówiłam, jeśli chcecie zobaczyć, gdzie kupiłam te rzeczy, to wpadajcie na mojego Instagrama.
Okej, to już koniec tego filmiku i bardzo fajnie mi się go nagrywało, ponieważ robiłam dużo takich przyjemnych aktywności, na przykład tutaj strojenie pokoju, kupowanie nowych stylówek albo świetna zabawa podczas gry Mania Tukania. Jeśli Wam ten odcinek tak samo się podobał, to zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie. Pa, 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 pa!